Witajcie! Dzisiejszy filmik będzie nieco dłuższy. Przejdziemy krok po kroku przez całą kurację Home Set Nano-Needles. Doradzę, jakie produkty dobrać dla jakiej cery i odpowiem na najczęściej zadawane pytania, ponieważ jak wiecie, jestem z Wami w stałym kontakcie na grupie, na Instagramie, na moim prywatnym Facebooku oraz cały czas działa infolinia, można codziennie śmiało dzwonić. Dodatkowo są jeszcze dostępni konsultanci na czacie Aurumaris na stronie na Facebooku. Więc jest tego naprawdę dużo, pytania się cały czas powtarzają. Właśnie na ekranie widzicie instrukcję Home Set Nano-Needles i przejdziemy tak krok po kroku, jak dokładnie wykonać zabieg w zaciszu domowym. Pierwszym krokiem jest oczywiście pianka. Polecam ten krok wykonać dwukrotnie, czyli dwukrotnie oczyścić twarz pianką. Myjemy minimum trzydzieści sekund, nie wystarczy nałożyć i zmyć piankę, należy dokładnie ją nałożyć, wmasować w całą twarz oraz szyję. Drugim krokiem jest tutaj tonik, natomiast przy cerze tłustej polecam jako drugi krok wykonać peeling enzymatyczno-fizyczny, peeling dwufazowy. Nakładamy peeling na pięć do dziesięciu minut. Przy nakładaniu nie masujemy skóry, dopiero przy zmywaniu wykonujemy delikatny masaż. Następnym krokiem jest tonik. Tonik nakładamy delikatnie na dłonie i wklepujemy w całą naszą skórę. Kolejnym krokiem jest żel z Nano-Needles. Bardzo ważny krok. Nakładamy na twarz całą odrobinę żelu. Masujemy, zaczynając delikatnie od czoła, przechodzimy na policzki, skupiamy się na brodzie, na żuchwie, na nosie i tak wykonujemy masaż przez minutkę całej naszej twarzy. Następnie skupiamy się tylko na miejscach problematycznych. W przypadku blizn potrądzikowych skupiamy się tutaj zazwyczaj na policzkach, mocniej, mocniej tutaj wcieramy przez kolejną minutkę. W przypadku przebarwień to zazwyczaj tutaj jest broń. Przechodzimy do zmywania żelu. Zmywamy go delikatnie pod bieżącą wodą, lekko ciepłą. Oczywiście uważamy, aby produkt z nanoigiełkami nie dostał się do oczu. Masujemy delikatnie twarz. Igiełki będą wyczuwalne w skórze do nawet dwóch dni, więc spokojnie, to jest normalne. Nie należy trzeć skóry tak mocno, dopóki nie poczujemy, że zmyliśmy igiełki. Nie ma takiej potrzeby. Kolejnym krokiem jest nałożenie ampułki dopasowanej do Twojego typu cery. Ampułka pięć D Skin Filler jest przeznaczona dla skóry suchej i odwodnionej, ale również dla skóry dojrzałej i problematycznej z niedoskonałościami, na przykład dla osób z trądzikiem różowatym lub bliznami po trądziku. Ampułkę Super Brightening Serum polecam dla osób, które zmagają się z przebarwieniami różnej genezy. Czy to przebarwienia słoneczne, czy to przebarwienia hormonalne, przebarwienia świeże po niedoskonałościach, czyli takie, które jeszcze występują, takie czerw-, zaczerwienienia po zagojonym stanie zapalnym. Tak, wtedy też polecam ampułkę Super Brightening. Również polecane dla osób z cerą naczynkową. Ampułkę Peptide Skin Stimulant polecam dla osób tylko ze skórą suchą Dojrzałą, ze zmarszczkami i wiotką. Nie nada się ta ampułka dla osób ze skórą tłustą. Od razu mówię, ponieważ ampułka Peptide Skin Stimulant ma oleiste wykończenie, o czym mówiłam w poprzednim filmie, i dla osób ze skórą tłustą może być zbyt ciężka. Po nałożeniu ampułki, tak, czyli po naszym kolejnym kroku, zostawiamy skórę na dwadzieścia cztery godziny. Nie nakładamy już dodatkowego kremu, nie nakładamy dodatkowych żadnych masek, nic. Na dwadzieścia cztery zostawiamy skórę. Nie nakładamy również makijażu. To jest bardzo ważne. Zostawiamy skórę na dwadzieścia cztery godziny. Ewentualnie po dwunastu godzinach możemy umyć pianką, e, skórę, nałożyć tonik i ampułkę, jeżeli występuje bardzo mocne uczucie suchości, ale to jest maks, tak? I dopiero po dwudziestu czterech godzinach ponownie pianka, tonik i wtedy polecam nałożyć maskę. Maskę również dobieramy do swojej skóry. Super Brightening Mask jest to maska bardziej taka tłusta, bardziej bogata konsystencja. Ona dodatkowo ma funkcję redukcji przebarwień, więc ona jest stricte dla osób, które idą ścieżką usuwania przebarwień ze skóry. Drugą maską jest pięć D Skin Filler Mask. Aktualnie moja ulubiona, stosuję ją dwa razy w tygodniu, nawet bez stosowania kuracji. Po nałożeniu maski dopasowanej do naszego typu cery nakładamy ampułkę. Po zmyciu nanoigiełek dalej igiełki będą wyczuwalne w skórze. On, skóra będzie lekko zaczerwieniona, e, będzie widać, e, takie, może być nawet lekki obrzęk. Polecam zabiegi wykonywać na noc. Zrobić sobie taki, e, dzień wolny, najlepiej, aby również nie wychodzić za bardzo na słońce. Oczywiście nie ma totalnego zakazu, no przynajmniej aby omijać to największe nasłonecznienie, czyli tak mniej więcej od jedenastej do czternastej, tak, aby unikać wtedy słońca. Gdzie ściągnięcie, uczucie suchości oraz takiego lekkiego pieczenia jest normalne. Nie nakładamy żadnych kremów, szczególnie z apteki typu Alantan lub inne na, e, A Z S, łuszczenie się skóry, E Z S, nic. Możemy w ten sposób doprowadzić do zapchania skóry i stanów zapalnych. Zalecana jest seria maksymalnie dziesięciu zabiegów, tak, jeden po drugim, jeden w tygodniu, czyli jeden, następny zrobimy za tydzień, za tydzień, za tydzień i tak przez dziesięć tygodni. Następnie zalecamy zrobić, e, miesiąc przerwy, no i można wrócić do zabiegów, tak, nie ma tutaj problemu, no ale ten miesiąc, e, aby na pewno odczekać. Kolejnym, e, punktem jest omijaj okolice oczu oraz miejsca intymne. Tak, zabiegi Nano-Needles możemy robić nie tylko na twarzy, ale również na całe ciało. Piękne efekty uzyskała jedna klientka, która robiła zabieg tutaj na przykład pod pachami. Pięknie zeszły przebarwienia. M-, moim przykładem wyślę, wyświetlę tutaj też Państwu zdjęcie. Cudowny efekt redukcji blizn na plecach. No, moim zdaniem ogromna metamorfoza. Można zabiegi wykonywać również na nogach, na przykład na rozstępy, na brzuchu.
Ale omijamy miejsca intymne oraz oczy. W przypadku cery z niedoskonałościami najpierw należy wyci- wyciszyć niedoskonałości, czyli wypryski ropne i dopiero następnie przejść do zabiegu. Dodatkowe pytania. Kiedy wykonywać Stem Cell Skin Peeling, czyli peeling dwufazowy w czasie całej kuracji? Peeling ten nakładamy tylko raz w tygodniu, dokładnie przed zabiegiem Nano-Needles. Nie ma potrzeby nakładania go częściej, ponieważ podrażnimy sobie skórę. Jest to również mocny produkt. Czy podczas kuracji Nano-Needles można używać masełek oraz balsamów do zmywania makijażu? Nie, ponieważ jest to produkt tłusty i często bywa tak, że on nie jest następnie dokładnie zmyty. Czy zabieg Nano-Needles można wykonywać również w okolicy oka? Nie. W przypadku zestawów HomeSet omijamy okolice oczu. W przypadku pielęgnacji oka polecam jednak serum z igłami. To serum możemy stosować dokładnie tutaj w okolicy oka oraz na górnej powiece, natomiast to serum stosujemy tylko co trzy dni na noc. I nie stosujemy tego serum wraz z żelem HomeSet. Nie ma potrzeby. Czy zabieg Nano-Needles HomeSet mogę wykonać częściej niż raz w tygodniu? Nie, nie ma takiej potrzeby. Dajmy skórze się spokojnie zregenerować chociaż przez tydzień. Czy jeżeli dalej występuje złuszczanie po pierwszym zabiegu, mogę wykonać kolejny zabieg Nano-Needles? Tak, owszem, można wykonać na spokojnie kolejny zabieg. Nie ma tutaj żadnego problemu. Czy to normalne, że po zabiegu Nano-Needles wyszło mniej więcej niedoskonałości? Tak, może się tak wydarzyć, ponieważ jest to etap oczyszczania skóry. Wkleję tutaj też moje zdjęcie, jak wygląda moja skóra podczas całej serii zabiegowej.
Czy podczas kuracji Nano-Needles muszę stosować krem S P F? Tak, polecamy stosowanie tego kremu nawet bez stosowania naszej kuracji.